Dziś premiera, na którą bardzo czekałem, premiera nowej płyty Miley Cyrus. Płyty, która po okładce i tytule wydaje się bardzo wakacyjnym tworem, może nawet radosnym, tanecznym. A jak to wygląda w rzeczywistości? Pierwszy oraz drugi singiel sugerują raczej płytę taneczną, raczej radosną, wesołą, przebojową. A gdy wysłuchałem tej płyty, uważam, że jest, może nie do końca jest tutaj smutno, ale jest oczywiście trochę radości, jest ten klimat taki wakacyjny trochę, ale jednak jest naprawdę spora dawka nostalgii, spora dawka zadumy, trochę smutku również się tutaj wkrada i uważam, że właśnie dlatego wielu fanów może nie być do końca zadowolonych, bo jak wspominałem, okładka oraz pierwszy i drugi singiel sugerują raczej płytę wakacyjną, przebojową bardzo, dynamiczną, a tak raczej nie do końca jest. Poza tym jest jeszcze coś druga opcja, przez którą wiele osób może nie być zachwyconych tą płytą. Chodzi o duet z artystką Sią. Wiele osób bardzo czekało na ten duet, ja również i niestety wiele osób może się bardzo zawieść, bo Sia występuje tutaj owszem, jest w jednej piosence, ale raczej służy jako chór, raczej jako dodatek i choć jakoś tam zaznacza swoją obecność, to uważam, że jest tego oczywiście za mało i jest bardziej dodatkiem i można było bardziej wykorzystać jej potencjał. Tu się tak nie stało i na pewno wielu fanów Sii będzie bardzo niezadowolonych. I dlatego niektórzy fani mogą nie być zadowoleni, a wręcz mogą czuć się nawet oszukani, jeżeli chodzi właśnie o pierwszy i drugi singiel oraz okładkę, która ukazuje raczej, że będzie to płyta wesoła, bardziej na pewno dynamiczna. No i tak samo chodzi o duet z Sią, która no naprawdę jest tutaj, tak dużo osób na to czekało, na ten duet, na to nazwisko, że tutaj miała być na tej płycie, a tak naprawdę prawie w ogóle jej nie ma. Jednak choć wiele osób może narzekać, ja uważam, że ta płyta naprawdę jest bardzo dobra. Oczywiście okładka, pierwszy singiel czy drugi mogą sugerować bardziej dynamiczny album. Tu jest spokojniej, ale naprawdę fajnie. Bardzo polubiłem tą płytę. Moja ulubiona piosenka to Thousand Miles. A jaka jest twoja ulubiona piosenka z tej płyty?